Mną pan poseł Maciej Kopiec. Ja nazywam się Paulina Piechna-Więckiewicz, jestem wiceszefową Nowej Lewicy. Zapraszam do zabrania głosu pana posła Macieja Kopca.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, za nami Ministerstwo Sportu i Turystyki. Brak reakcji premiera Morawieckiego na doniesienia Wirtualnej Polski spowodował, że ta tabliczka, która wisi za nami, jest myląca. To nie jest ministerstwo. Dziś jest to filia Mejza Business Group. Proszę Państwa, brak reakcji premiera Morawieckiego na tak skandaliczne doniesienia Wirtualnej Polski to rzecz niebywała, to rzecz, która nie powinna nigdy się zdarzyć. Jako posłowie klubu Lewicy wspólnie z posłanką Anitą Kucharską-Dziedzic złożyliśmy do prokuratury zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez pana Łukasza Mejzę, polegające na tym, że pan Mejza, oszukując ludzi, czerpał z tego korzyści majątkowe. W związku z brakiem reakcji premiera Morawieckiego postanowiliśmy zwrócić się z wnioskiem jako parlamentarny klub Lewicy, z kolejnym wnioskiem do pana premiera Morawieckiego o natychmiastową dymisję wiceministra Łukasza Mejzy. Proszę Państwa, to jest test dla państwa, to jest test administracji państwa, to jest test wymiaru sprawiedliwości. Nie możemy sobie pozwolić na to, by ludzie, na których ciążą tak poważne, tak drastyczne oskarżenia, pełniły tak ważne funkcje w polskim państwie. Przypominam panu ministrowi Mejzie, że reprezentuje nie siebie, a Rzeczpospolitą Polską. Oddaję głos pani Paulinie Piechnej-Więckiewicz, szefowej Klubu Parlamentarnego Lewicy, wiceprzewodniczącej Nowej Lewicy.
Dyrektor Biura Klubu Parlamentarnego Lewicy. Dziękuję bardzo, panie pośle. Szanowni Państwo, stoję tutaj jako działaczka, jako polityczka, ale przede wszystkim jako matka. Matka, której dziecko również było chore. Nie na te choroby, których wyleczenie, możliwość wyleczenia obiecywała firma pana ministra Mejzy, ale matka, która wie, do czego zdolni są zdesperowani rodzice. Zdesperowani rodzice, zdesperowane rodziny są gotowe zapłacić nawet 80 tysięcy dolarów, żeby uratować swoje dziecko. Uratować swoje dziecko, wspomóc je w walce z autyzmem, wspomóc swoich bliskich w leczeniu chorób uznanych przez lekarzy za nieuleczalne. Stoję przed Państwem w imieniu tych, którzy codziennie gdzieś na świecie, codziennie gdzieś w Polsce są po prostu naciągani, wydają swoje pieniądze, pieniądze bliskich, ludzi dobrej woli na to, żeby ratować swoje osoby najkochańsze, najdroższe, bo przecież każdy z nas to właśnie chciałby zrobić. Stoję i pytam w imieniu Lewicy pana prezesa Kaczyńskiego, ile jest gotów zapłacić za większość parlamentarną, jak wielką moralną cenę jest gotów ponieść za to, Że pan minister Mejza po prostu razem ze swoją firmą, bo przecież znamy to modus operandi, współpracownicy, którzy mówią o tym, że wyszukiwali na Facebooku rodziny chorych dzieci, że zwracali się do nich, że specjalnie nie podawali miejsca leczenia, żeby przypadkiem te osoby zdesperowane same nie dotarły do tych ośrodków. To są dramaty ludzkie. Czy prezes Kaczyński jest w stanie wraz z większością parlamentarną wziąć odpowiedzialność za te dramaty? Wiemy coś o waszych sumieniach, ale mimo wszystko apelujemy do nich.